O, na rybę. Uuu, kichłem na rybę i fajna ryba siadła. Nie wiem, czy nie boleń, ale na taką małą przynętkę i żyłka 0,16. Ole siadło, coś wielkiego. Tu będzie troszeczkę dużo problemu, żeby ją wyciągnąć. Ale jest gruba ryba. Tylko muszę poszła w nurt, wydaje mi się, że boleń. Jest ładna ryba. Ładnie zebrała. Falę tylko zobaczyłem. Piękna rybka. Ładnie zebrała. Muszę ostrożnie, no kij wybacza, żyłka wybacza, ale dalej to jest bardzo słabe wszystko. Nie jest to jakieś solidne. Teraz pytanie, czy ładny jaś, kleń, czy boleń? Ole, piękna rybka. Uuu. Kurwa, wlazła mi za ten. O kurwa, przetrze mi. Poszło mi za ten. Poszła mi za... A, wyszła. Za filar. Wydaje mi się, że boleń. Tylko boleń jest taki głupi. Dalej, dalej idzie za ten filar. A jeszcze gałąź tu jakaś jest. Widzę tylko ogon, ale wydaje mi się, że to boleń. Tak. Boleń zebrał. Kurwa, szkoda mi tego woblerka. Niech chociaż go puści. Chuj z tym boleniem. Boleń zebrał. Niedobrze. Myślałem, że ładny kleń. A tu boleń takiego małego woblerka zacisnął. O, drugie się tam gdzieś wala po kącie. Nie jest duża ryba, ale no na zestawie kleniowym ryba powyżej 50 <laughs> czy tam 40 nawet już jest duża ryba. Ale zażar. Tak myślałem, że boleń. Muszę go wciągnąć, może pójdzie w nurt. I tu spokojnie go wklepkę. Tu i tak już jest po łowieniu. Ładna rabka. Ole, tak, że ty taka głodna byłaś. O, zobaczcie sami, co ma w pysku ten boleń.